Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Natura pragnie poznać sprawy tajemne i słuchać nowinek. Lubi pokazywać się na zewnątrz i doświadczać wielu rzeczy swymi zmysłami. Pragnie uznania i takich czynów, które by jej zapewniały sławę i podziw. Łaska natomiast nie szuka nowości ani ciekawostek, bo ich źródłem jest zepsuta przez grzech natura. A tutaj na ziemi nie ma przecież nic nowego ani trwałego. Dlatego łaska uczy trzymania zmysłów w ryzach, unikania próżnego zadowolenia i ostentacji, ukrywania w pokorze tego, co chwalebne i godne podziwu oraz szukania w każdej rzeczy i we wszelkiej wiedzy dobrych owoców chwały i czci Boga. Nie chce, żeby rozpowiadano o niej i o jej prawach. Pragnie Boga w Jego darach, Boga, który udziela wszystkiego z czystej miłości. Łaska ta jest nadprzyrodzonym światłem i szczególnym darem Boga. Jest szczególnym znamieniem wybranych i zadatkiem życia wiecznego. Odrywa człowieka od spraw ziemskich i prowadzi do umiłowania niebieskich, a zmysłowego czyni człowiekiem duchowym. Im skuteczniej więc człowiek przezwycięża i opanowuje naturę, tym większa spływa na niego łaska, a przez codzienne nawiedzenia człowiek wewnętrzny odnawia się, upodobniając się do obrazu Boga.